Panie profesorze, bo pan jest prawnikiem, tak? Prowadził pan kancelarię.
Ja jestem prawnikiem, magistrem prawa, doktorem nauk prawnych, doktorem habilitowanym nauk prawnych w zakresie kryminologii nauk penitencjarnych, to ostatni jedyny w Polsce.
Dlaczego jedyny?
No nie wiem, dlaczego taką specjalność na poziomie myślenia interdyscyplinarnego, kryminologii i penitencjarystyki, ponieważ robiłem jako jedyny w świecie w 1991 roku później rozpocząłem pracę habilitacyjną, prawda, skończyłem i kontynuowałem przez 40 lat. To są tak zwane badania ciągłe, longitudinalne, czyli pytałem przestępców, którzy byli wówczas skierowani do tak zwanego nadzoru ochronnego ośrodka przystosowania społecznego po wykonaniu kary w latach 80., prawda? I ciągnąłem tą katamnezę jako część tej katamnezy, czyli prognozę, która łącznie trwała 40 lat w grupie prawie 2000 recydywistów do 1990 chyba drugiego, trzeciego roku, bo wtedy zmarł ostatni z moich skazanych. I na bazie życiorysów i biografii tych ludzi stworzyłem 4 teorie naukowe. Teoria zhumanizowanego odwetu dla kary pozbawienia wolności, teoria probacji, wykonywania alternatyw dla kary pozbawienia wolności, teoria resocjalizacji z udziałem społeczeństwa i inkluzyjna teoria readaptacji społecznej. Mówię o tym dlatego, że będąc w IPSiR-ze, ja stałem się humanistą i osobą zajmującą się problemami społecznymi, natomiast uciekłem od prawników, ponieważ prawo przez te lata, także prawo penitencjarne, nie sięgało ani do psychologii, ani pedagogiki, ani do socjologii. Chcę powiedzieć, że w latach 60. i 70. za czasów mojego mistrza profesora Walczaka, jednego z tych trzech profesorów protoplastów Instytutu Profilaktyki i Resocjalizacji, jedynego wówczas, prawda, miary naukowo-badawczej instytutu, który miał robić diagnozy społeczne, Komitet Centralny PZPR się nie zgodził i staliśmy się instytutem dydaktycznym i kształtowałem na poziomie dydaktyki. Ten instytut pracował, rzadko otrzymywał badania, bo badania były niebezpieczne, bo odkrywały problemy społeczne, które socjalizm i komunizm, prawda, rozpowszechniał na poziomie określonych obszarów terytorialnych, na poziomie człowieka, wspólnoty, cywilizacji, kultury.
Ale uciekałem od prawników, ponieważ oni w prawie penitencjarnym nie zrobili nic. A za czasów mojego mistrza, o którym mówiłem, polskie prawo Walczaka, polskie prawo penitencjarne było liderem w Europie.
Profesora Walczaka, tak?
Proszę sobie wyobrazić, że regulamin wykonania kary z 1966 roku był jednym z pionierskich w Europie i na świecie. Skazany do 21 roku życia musiał skończyć w pierdlu szkołę średnią. Jak nie miał. Musiał się uczyć na poziomie średnim.
W latach 60.?
W latach 60. Regulamin z 1966 roku. Lata 70. to jest obowiązek pracy więźnia. Proszę zobaczyć, dzisiaj więzień pracuje. W niektórych krajach, które są krajami cywilizowanymi, dyrektor traci pracę, jeżeli jeden ze skazanych w jego jednostce penitencjarnej nie pracuje. Jest taka piękna encyklika Jana Pawła II Laborem Exercens. Prawda? Praca to nie jest prawo, to nie jest obowiązek, tylko powinność człowieka. Człowiek musi stać się osobą i musi być odpowiedzialny i zaciągać zobowiązania. Człowiek bez pracy nie uczy się odpowiedzialności i nie zaciąga dobrowolnie zobowiązań na siebie i innych. Staje się rzeczą i przedmiotem. W związku z tym ja z konieczności wchodziłem do tych nauk, prawda, kognitywistycznych i do dzisiaj właściwie obracam się w środowisku. Teraz też jadę z księdzem profesorem, prawda, Babickim na konferencję do Płocka, jutro u kardynała Wyszyńskiego na temat pokój fundamentem człowieczeństwa. Czy dzisiaj jakby ktoś zapytał prawnika, co to jest pokój, to to jest fundusz Unii Europejskiej na zabijanie. A co Bałandynowicz będzie mówił w wykładzie inauguracyjnym? Pokój to jest aproksymacja i ataraksja, czyli spotkanie, zjednoczenie z drugim człowiekiem na poziomie pokoju duchowego. Proszę zapytać prawnika, czy on zna te terminy. To są dwa światy. Prawo dzisiaj jest odhumanizowane, człowiek dzisiaj na poziomie prawa jest całkowicie zardzewiały. W związku z tym trzeba sięgać po humanizm, żeby człowiek na nowo stał się osobą.
No dobrze, ale czy to jest dla systemu bezpieczne? Bo pan jest niebezpiecznym człowiekiem, panie profesorze.
Pozytywnie niebezpieczny. Kazimierz Dąbrowski, mój ulubiony twórca dezintegracji pozytywnej, mówił, że człowiek, który nie sięga na poziom duchowy. Duchowość ma 5 wymiarów: sensorodność, psychomotoryczność, wyobrażenie, intelektualność oraz emocje, uczucia, w tym miłość najważniejsza.
5 stopni. Od pierwszego stopnia, drugi schodek, trzeci, czwarty, piąty. Albo stoimy w rozkroku przed pierwszym schodkiem i mamy zatwardzenie, albo mamy regularność jelit, wstępujemy na drugi, trzeci, czwarty, piąty stopień i jesteśmy blisko idei, którą chcemy urzeczywistniać światem wartości duchowej. To Kazimierz Dąbrowski nazywał wtórne przystosowanie. Był taki piękny twórca także socjologii Florian Znaniecki, mówił o dewiantach pozytywnych.
Dewiant pozytywny.
To jest to samo, co wtórne przystosowanie. A co to jest pierwotne przystosowanie systemowe? To jest konformista i z drugiej strony psychopata. Psychopata, wysoki stopień inteligencji, zero empatii. To jest Hitler. I dzisiaj mamy społeczeństwo w cudzysłowie hitleryków, a nie mamy dzisiaj społeczeństwa opartego na dewiantach pozytywnych, wtórnie przystosowanych.
Hitlery.